Jeśli dobrze pamiętam, diamentowy Jamal Crawford był pierwszą diamentową kartą Throwback Thursday, która zwiastowała kontrowersyjne zmiany w kwestii wydawania kart przez 2K. No bo jak to tak? Otrzymujemy diamentowego Jamala, którego karta jest lepsza niż chociażby Kobe Bryant z 2001 roku lub Michael Jordan z 1989? Trochę czasu zajęło nam przestawienie się i zaakceptowanie faktu, że te karty nie symbolizują całego sezonu zawodnika, tylko odnoszą się do tego jednego wybitnego meczu, w którym dany gracz wybuchł swoim talentem. Tak się właśnie stało 20 grudnia 2008 roku z Jamalem Crawfordem, który grając w trykocie Golden State Warriors rzucił 50 punktów Rysiom z Charlotte. Jamal trafił 5 z 8 oddanych trójek i zdobył niemal perfekcyjne 17 na 18 punktów z linii rzutów osobistych. Jamal Crawford jest uwielbiany przez graczy NBA 2K głównie ze względu na swoje mega skuteczne animacje crossoverów oraz size-upów. Jeśli gracie w MyPark, to z całą pewnością zobaczycie, że 90% graczy używa właśnie tego klasycznego shake and bake z kolekcji animacji Jamala Crawforda. Nie ukrywam, że bardzo się jaram możliwością przetestowania tej diamentowej karty w meczu Road to the Playoffs, tym bardziej, że ostatnio Jamal wypadł mi z paczek Throwback Thursday dwukrotnie. Tak jest, chyba wygrałem życie. Do wyjściowego składu wraca Anthony Davis, niby zwykła, tania karta, ale wciąż jest to dla mnie najlepsza tradycyjna czwórka w grze. W poprzednim meczu jakoś nie mogłem wyczuć gry Boba Pettita. Mamy przeciwnika, o kurde, kosmiczny skład, same diamenty w składzie, masakra. Może być ciężko, może być ciężko. Dwight Howard wygrywa posiadanie, Anthony Davis to zbiera i od razu podanie do zbiegającego Dwighta, pyk, mamy to 2-0. Dawaj Russell, dawaj Russell, dobre podanie, tak jest, nie kryją środka, kompletnie go nie kryją. Dirk Nowitzki za 3 punkty, nie no, dwa razy z rzędu, nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji. Zbieramy to Jamal Crawford do Kawhia i alley-oop do... A co się znowu dzieje? I mam porażkę w Road to the Playoffs, gramy od nowa. Rozpoczynamy drugi meczyk. Dwight Howard kontra Marc Gasol. Wiadomo jest to, że Dwight musi zdobyć tą piłę i ją zdobywa! Anthony Davis, Jamal Crawford i podanie do Anthony'ego Davisa. Pyk, mamy te dwa punkty na rozpoczęcie meczu. Przeciwnik od razu wyrzuca piłkę, ale ją gubi, tak jest! Kozłowanie między dwoma, nigdy się dobrze to nie kończy. Russell Westbrook, Russell Westbrook, paczuszka w kontrze 4-0. Udawany pick and roll, ale piłka wraca do Dwighta Howarda. Bardzo ładny pas kozłem. Jamal Crawford oddaje do Anthony'ego Davisa, który bierze na plecy Marka Gasola. Ale pcham się na siłę, a rzucił layup pod deseczki spod kosza, tak jest. Jamal Crawford, spin move, spin move, oddaje do Dwighta Howarda, Anthony Davis był niekryty, tak jest, kiepska rotacja w obronie przeciwnika. Przerodziliśmy to w dwa punkty.
Russell Westbrook do Jamala Crawforda, który oddaje do Dwighta Howarda, nie trafia, ale to zbiera. Oddajemy piłkę do Anthony'ego Davisa. A, to podanie. Kawhi Leonard za 3 punkty! Tak jest, Kawhi! I kontra Kawhi Leonard do Jamala Crawforda. Pyk! Bardzo ładny wsad w kontrze. John Stockton oddaje piłkę do Wilta Chamberlaina. Kawhi Leonard jest niekryty! Tak jest! Gdzie jest obrona? Kawhi! Kawhi! Kawhi oddaje piłkę do Wilta Chamberlaina i Michael Jordan. Aj, nie było faulu, jak to tak? Ale o kurde, jakie pato, co to za podanie było? Dobra, Michael Jordan do Wilta Chamberlaina i przeciwnik po prostu przyklejony do ziemi, pewnie krył off-ball swoim centrem. Russell, Russell, na siłę wbiegamy tutaj, tak jest, mamy layup nad Markiem Gasolem. John Stockton, John Stockton oddaje piłkę do Kawhi Leonarda, który bierze na plecy i oddaje od razu do Johna Stocktona ciężki layup, ale wpadło mu to bardzo ładnie. Stephen podaje, a tak jest, prosto w moje ręce. Kawhi Leonard, podanie do Jamala Crawforda, kończy kontrę. 10 punktów do przodu. Russell, Russell ładnie mija tutaj i oddajemy piłkę. Aj, nie wyszło, ale Jamal Crawford to odratował. Anthony Davis, a dobra, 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 mamy to, mamy to, dwa złe podania, ale akcja skończyła się dla mnie dobrze. Kawhi, Kawhi Leonard. I jest tutaj niekryty Anthony Davis. Kończymy to paczką. Tak jest, 10 punktów do przodu. Russell jest podwojony, oddaje piłkę do Dwighta Howarda i Jamal Crawford fade away. Tak jest, z linii końcowej. Piłkę otrzymuje Jamal Crawford i Anthony Davis na plecy. Dream Shake, Dream Shake, mamy to! Tak jest, Anthony Davis. Stephen Curry wbiega na siłę na Russell Westbrooku. A, dobra, obroniłem to, obroniłem to. Jamal to zbiera. Dwight Howard podaje do Russella Westbrooka. Kontra i... A, akrobatyczny rzut Kawhi Leonarda. Ale mamy to, trafiliśmy. LeBron James, LeBron James, masz tutaj. Michael Jordan, nie, on nie rzuca za 3. Lepiej, wolę tego nie robić. Bierzemy na plecy ostatnie sekundy. Post fade away, Michael Jordan, ostatnia sekunda w trzeciej kwarcie. Tak jest. LeBron James podanie do zbiegającego Wilta Chamberlaina i wsad spod kosza. Tak jest, brawo. Dobra obrona, ale zostawiłeś tutaj Marka Gasola, który nie trafił. Jak dobrze. I napędzamy kontrę. Kevin Durant podanie do zbiegającego Jamala Crawforda. Jaka paczka. Jamal Crawford ma już 10 punktów. I odcinamy podanie, mamy przechwyt. Dawaj, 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 Jamal Crawford, Jamal Crawford za 3 punkty, pyk! Oh baby! Diamentowy Jamal Crawford, 15 punktów przewagi. Już mogę sobie pozwolić na zabawę. Dawaj Jamal, dawaj Jamal, mano e mano. 1 na 1 ze Stephenem Currym. Post fade, post fade. Oh baby! 17 punktów Jamala Crawforda.
Russell Westbrook podaje do Jamala Crawforda, gramy izolację, tak jest, mamy diamentowego. Oh baby! Ankle Breaker! A, nie trafiłem, szkoda. Size upy Jamala Crawforda. Udawany pik, udawany pik. I co teraz, co teraz? Zbiegamy na prawo, zbiegamy na prawo. Tak jest, Jamal Crawford, mamy to. Kolejne koziołki, 1 na 1, ale pivot, ale pivot. Wymusił faul. Trójka przez ręce, rzut rozpaczy, nie ma szans. I kontra. Russell Westbrook do Jamala Crawforda. Akrobatyczny rzut. Pewnie myśleliście, że będzie wsad, ale nie. Kryjemy, kryjemy, kryjemy. Rzut przez ręce. No way. Zbióreczka. Russell podaje do Jamala Crawforda. Nie oddam dalej, bo Jamal musi rzucić. O! O baby! O baby! Jaki rzut z półobrotów na samo zakończenie meczu. Tak jest. 65 do 52 i 901 punktów MT. Jamal Crawford 23 punkty i 3 asysty. Nice! Anthony Davis 12 punktów. Przepraszam, że w ciebie nie uwierzyłem w poprzednim meczu. Przepraszam, że wziąłem Boba Pettita, naprawdę. Dwight Howard 7 punktów, 8 zbiórek, 3 przechwyty, 3 asysty, 62% skuteczności, 20 zbiórek, 7 przechwytów. Mam nadzieję, że podobała wam się gierka diamentowym Jamalem Crawfordem oraz wstęp, w którym wyjaśniam, o co chodzi w ogóle z tą kartą. Brakuje mi tylko jednego zwycięstwa, aby przejść wyżej do drugiego seeda. Trzymajcie za mnie kciuki. Z tej strony Keepthebeat. Pozdrawiam was wszystkich bardzo. Hej!